Czy za przekroczenie czasu pracy, tonażu lub jazdę na zakazie można dostać punkty karne?
Za jazdę na zakazie nie dostaniemy punktów karnych. Za przekroczenie tonażu możemy dostać. Nie jest to obligatoryjne, fakultatywne. Kiedy będziemy mieli do czynienia z sytuacją, że punkty zostaną przyznane? Ten nowy punktator wskazuje na możliwość przypisania 15 punktów w kartotece kierowcy, jeżeli pojazd był używany w sposób zagrażający bezpieczeństwu innych osób, a także osób przewożonych. Sam fakt przeładowania pojazdu jeszcze nie wskazuje na wypełnienie znamion tego zapisu. Musi nastąpić zagrożenie. Jeżeli tego zagrożenia nie ma, to punktów też nie będzie. Ale jeżeli skutkiem tego przeładowania będzie spowodowanie zagrożenia, to tak, możemy dostać nawet 15 punktów.